Jaka jest różnica pomiędzy wałkami LiftMyHair a innymi dostępnymi na rynku? Przede wszystkim są to pierwsze w Polsce metalowe wałki. Nagrzewają się dużo szybciej i dużo dłużej trzymają ciepło, dzięki czemu efekt odbicia lub skrętu jest dużo lepszy. Po drugie, na przykład w porównaniu z tymi wałkami są dłuższe, dzięki czemu włosy, które nawijasz, nie wypadają po bokach i jest to o wiele bardziej wygodne i komfortowe. Będzie aż 15 wałków w zestawie, po 5 z każdego rozmiaru i będą również dołączone do każdego jednego wałka klips, który będzie podtrzymywał wszystko na Waszej głowie i nie będą wałki spadały. Dodatkowo będą pakowane w przepiękny welurowy worek, który posłuży Wam na lata do przechowywania wałków, dzięki czemu nie będą się nigdzie gubiły. Więc różnic jest kilka, natomiast jeśli myślisz, że sam wałek załatwi sprawę, to nie mogę Ci tego obiecać. Natomiast filmiki instruktażowe na pewno pomogą Ci w uzyskaniu najlepszego efektu na Twoich włosach.